Od samego początku powstania kultu Matki Bożej Boreckiej do tego miejsca przychodziły rzesze pielgrzymów. Tak jak wtedy, tak i dziś wierni przynoszą swoje intencje, prosząc, aby Matka Boża Borecka u swojego Syna uprosiła potrzebne łaski dla nich i dla ich rodzin. Jedni proszą o łaskę zdrowia, nawrócenia, pojednania, trzeźwości. Inni z kolei o dar poczęcia, macierzyństwa i szczęśliwego rozwiązania. Inni jeszcze o pomoc w podjęciu właściwych wyborów, o uratowanie małżeństwa przed rozpadem. Jeszcze inni o pomnożenie i umocnienie ich wiary. Jednak wszyscy proszący wierzą w realną obecność Boga, który w tym miejscu za wstawiennictwem Najświętszej Maryi wsłuchuje się w przyniesione intencje.
Panie Jezu, prosimy Cię, otocz opieką nas, nasze rodziny, przyjaciół i znajomych. Wyzwól nasze rodziny, wspólnoty, Kościół i świat cały od złego. Niech przyjdzie do wszystkich Twoje królestwo w Twoim duchu. Pobłogosław nas za wstawiennictwem tej, która stała się Matką Stworzyciela. Jezu, daj nam tę łaskę, byśmy z coraz większym zaufaniem podchodzili do Matki Miłosierdzia, która wskazuje, iż miłość Twoja jest niepojęta, a miłosierdzie niezgłębione.
Chcemy Cię, Panie, prosić, tu, w Boreckim Sanktuarium, abyś wstąpił w nasze serca i zamieszkał w nich, byś stał się naszym światłem w ciemnościach tego świata. Nie tylko dziś, w ten wyjątkowy wieczór, kiedy wspominamy stulecie koronacji cudownego obrazu Matki Bożej Boreckiej, ale przez całe nasze życie.
Duchu Święty wołam przyjdź, bądź jak ogień w duszy mej, bądź jak ogień w ciele mym, rozpal mnie. Duchu Święty wołam przyjdź, bądź jak ogień w duszy mej, bądź jak ogień w ciele mym, rozpal mnie. Wszechmogący Bóg jest pośród nas. Miłosierdzie Jego wielkie jest. Okazuje dobro swoją dziś. Dla tych, którzy chcą miłować Go.
Broń swoją dziś. Dla tych, którzy chcą miłować Go.